I witam, witam. Środa dzisiaj, 12 sierpnia. Rozpoczynamy zabawę z młodymi. Dzisiaj pierwszy w moim wykonaniu próbny z kabiny. W oddziale to już drugi. Na pierwszy nie dawałem, wolałem sobie je sam powywozić. Dzisiaj taka miejscowość Szczytniki, to jest jakieś 70 km do nas. Pierwszy raz są w kabinie po tygodniu ciężkich treningów. Ciężkich. Były praktycznie codziennie, w 8 dni były 6 razy. Nie ułatwiały sobie same, bo te treningi w tym roku wyglądają bardzo dziwnie. Potrafią się i cały dzień schodzić, ale o dziwo całkiem fajnie się schodzą. Więc nawet jak, nie wiem, przyjdzie grupa, połowa, brakuje ich, nie wiem, 5, 8, potrafią do wieczora się schodzić i naprawdę są na samych wywózkach. Samemu zgubiłem dwie sztuki. <clears throat> No, jednego tam jastrząb obrobił na oblocie koło domu. No, więc dlatego wolałem chyba je wozić, bo wtedy były chyba bardziej bezpieczne. Zobaczymy. No, jeszcze sobie wczoraj zrobiłem też trening. Rano taki na rozluźnienie. Wczoraj już były fajnie przede mną. No ale oczywiście nie wszystkie. Gołębniczek posprzątany. No, siodełka nad nimi aż tak się bardzo nie rozczulam. I trzy sztuki zostały. Ten tutaj z lewej, jasny groszek, przed samym wieczorem wczoraj, po całym dniu walki. Na końcu 73 też po południu. No i tutaj jeszcze została samiczka, której jeszcze nie wywoziłem. Też nakrapiana. Wróciła z tego felernego odejścia wokół domu po prawie 3 tygodniach. No i po czym ona może być? No oczywiście po Gabim, czyli to jest pełna siostra tego, który wrócił na piechotę. Wróciła prawie po 3 tygodniach, zajechana, więc na razie jej daję spokój. Nie wiem nawet, czy pójdzie na pierwszy konkurs w niedzielę. Zobaczymy na razie. Na razie muszą przyjść te, które są dzisiaj.
Anteny podłączone już jakiś czas temu, więc ptaki się już nauczyły do nich. Pogoda wyśmienita. Odejście ponoć było dobre. Takie dostałem info od lotowego. No miejmy nadzieję, że będzie w miarę. 61 kociaków poszło walczyć i się uczyć przede wszystkim. Przede wszystkim o to tutaj chodzi. Zobaczymy. Ja mówię, na takim podlociku dla mnie podstawą jest, jeżeli siądzie statko. Nieważne jakie duże, ważne, żeby usiadła grupka. Będzie ok. Jeżeli nie siądzie, to jeszcze duża praca przed nami. Na razie w porównaniu do zeszłego roku no idą słabiej, zwłaszcza treningi. Treningi mają takie bez szybkości. <clears throat> A jak to wyjdzie, no to dzisiaj już się okaże. Na pewno nauczyły się uporu przez te treningi. Były włącznie 8 razy wywiezione. No ale treningi tylko rano. Nie mogłem niestety po południu. Te upały, które były, nie będę aż tak ryzykował. Myślę, że jeszcze na to przyjdzie czas. 8 razy wywiezione. Zaczynają powoli łapać na koniec już, o co w tym chodzi. No ale tak jak mówię, szybkości jeszcze nie ma w tych treningach. Mam nadzieję, że oby dzisiaj przyszły, żeby było czym pracować dalej. Opuszczone 6:00, mamy 6:35. Myślę, że do godzinki powinny być. 70 km <clears throat> absolutnie jest bez wiaterku, nawet listek się nie rusza. Ciąg powietrza, jaki powinny mieć, to delikatnie w dzióbek, więc myślę, że tak mówię, 50-55 minut, jeżeli się pojawią, byłoby super. Będzie godzinka, godzinka z hakiem, też dobrze. Młode to są, więc wiadomo, to są pierwsze loty z kabiny. Tam jest mieszanka wybuchowa. Jedne bardziej trenowane, inne mniej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I mam nadzieję, że uda się coś nagrać. Do zobaczenia i trzymajcie kciuki. No i nie będzie kolorowo u mnie. Jest pierwszy, ale no wiem, że chwilę wcześniej pojawiły się u kolegi. A pojawił się jeden, niestatko. Chodź, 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 chodź. Płowy. Chodź, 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 chodź. Więc obawiam się, że na razie wolą sobie iść na ogonach. A, 591 z krauzą. Chodź, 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 chodź. No ale jeżeli pojawia się jeden, to nie jest dobra wróżba.
Chyba niestety jak na razie są na etapie odprowadzania znajomych po domach. Chodź, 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 chodź. Niefajny początek. Zobaczymy. Kolega, który ma tam z 5 km bliżej, ma 15. Pojawił się drugi, ale ten już gdzieś ze wschodu. O. Chodź, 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 chodź. Więc nie fajnie. Na razie nie ma napinki, jeżeli chodzi o wchodzenie. To jednak pierwszy lot z kabiny. O, ale wystraszone. No, ta kabina jednak je troszeczkę wystraszyła. Jest pstra. Chodź, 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 chodź. To jest córeczka akurat Granowski, która była na wystawie, czyli w tamtym roku druga lotniczka okręgu. I dwa następne. No ale to jest za wolne tempo. Jest trzeci. To razem będzie piąteczka. Jest następny. Ale pojedynczo to nie o to nam chodziło. Chodź, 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 chodź. Chodźcie maluchy, chodź, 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 chodź. To nie o to chodziło dzisiaj. Jest też szpaczek jakiś, widzę. Siada towarzystwo. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Jest chyba następny. O, jest jakaś grupka. No, może tu coś usiądzie. Więcej. Chodź, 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 chodź. Tak, lecą do mnie zamiast do środka. Chodź, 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 chodź. I jest następny. No. A ta grupka jednak nie do mnie. No nie fajnie. Chodź, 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 chodź. Tak, przylecą sobie do mnie. Najlepiej usiądą na telefonie. I jest kolejny. I tu z kierunku kolejny. O, córka Gabiego. Chodź, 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 chodź. Oj, wystraszone.
To jednak kabina robi swoje. Są następne. 1, 2, 3. Chodź, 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 chodź. Nie będę rozłączał, zobaczymy. O, jest córka szpaka. Chodźcie, chodź, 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 chodź. Coś im tutaj popruszymy. Chodź, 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 chodź. Chodźcie, maluchy, chodźcie, chodźcie. Chodź, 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 chodź. O, teraz widzę, grupka jakaś nadlatuje. 3, 6, 10 jest przy karmniku, czyli 7. Chodź, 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 chodź. 8, 9, 10. Chodź, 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 chodź. 11, 12, 3 krążą. To 15, 16. No, nad lat ciągają. Chodź, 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 chodź. I tu widzę, siadają 3. Chodź, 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 chodź. Nie usiadły grupką, ale tak widzę pojedynczo, pojedynczo szarpią w małych, małych grupeczkach. <clears throat> Chodź, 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 chodź. 5 minut minęło. 5 minut jest ich ponad 15. <clears throat> Nie jest to, czego się spodziewałem. Spodziewałem się, że będzie ich więcej. Na pewno. Ale z drugiej strony takie rozbitki na pewno lepiej to na nie wpłynie. Chodź, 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 chodź. Szpaki widzę się zlatują. Chodźcie, chodźcie, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No chodźcie, dzieciaki, nie do mnie, tam. No tak, tak. Chodźcie do środka, chodźcie. Chodźcie do środka, nie przesiadujemy tu. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Skakują kolejne.
Chodź, mały, chodź. Chodź, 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 chodź. Jest taka mała grupka. 6,5 minuty, no 7 minut. Nie ma rewelacji. Nie jest to to, czego bym się spodziewał. No ale jak to mówią, pierwsze śliwki, robaczywki. Teraz ważne, żeby się pozlatywały. Tak, wariactwo na przywodzie. Można i tak. <laughs> Okej. Nie no, szacunek dla gościa. <laughs> Kurde. Weźcie je, zrozumcie. Chodź, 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 chodź. Tak, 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 tak. Chodźcie, dzieciaki, chodźcie. Macie. Macie, macie. Macie. Proszę bardzo. Chodź, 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 chodź. Pierwsza kabinka zaliczona przez tą grupkę. Niech sobie troszkę pojedzą. Chodź, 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 chodź. Macie. Szamajcie. Zaraz zobaczymy, jak się pojawi reszta. Miejmy nadzieję, że w miarę się zlecą. I jestem ponownie. Nadleciały kolejne 4, tutaj 2 weszły. Kilka telefonów do kolegów. No tak podobnie. Tu jest bodajże 24 są, 4 siadają, będzie połowa za chwilę. Więc no nie ma rewelacji, ale też nie ma tragedii. To jest pierwsza taka, jak mówię, wywózka kabinowa. Więc powoli się zlatują. Jedyne, co mi się nie podoba, to to, że nie było żadnej grupy na początku. Ktoś powie fajnie, bo się nauczą w pojedynkę. No one w tym roku za dużo się uczą w pojedynkę. <clears throat> Ale to mówię jeszcze, tak jak mówiłem, na treningach nie było widać prędkości, więc się nie dziwię po części, że nie ma jakoś super. No one sobie jeszcze spokojnie latają. Wczoraj normalnie były nakarmione, więc nie ma jeszcze tego ciągu takiego do środka. Zlatują się. Zlatują się, minęło od pierwszego jakieś 15 minut. Jest praktycznie połowa w domu. Więc po prostu muszą się uczyć i dalej walczyć. Uczyć się tego, na czym to polega. Mam nadzieję, że pogoda umożliwi mi to, żeby zacząć je troszeczkę wozić po południu. I to je, myślę, troszeczkę przyspieszy.
Na pewno przed lotem konkursowym jeszcze jakaś wywózeczka będzie, żeby je trochę uspokoić, żeby je trochę upewnić, żeby wróciły stadem. No taką ja mam teorię, że po to w sumie dla mnie są te treningi, że nie po to, żeby nie wiem co tam z nimi robić. Po prostu mają się czuć pewniej. O, siadają następne. Mają się czuć pewniej, że po prostu wystartują i wrócą sobie w grupie dla własnego spokoju. Tyle. Dogram później. Myślę za jakąś godzinkę zobaczymy, jak to będzie wtedy wyglądało. I niech się zlatują. Jak na razie nie jest źle, no ale nie ma też tej rewelacji z tamtego roku, gdzie w zeszłym roku połowa stada siadała naraz. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. O, nadlatuje grupka i z nich też coś siada. Jakieś czarne. Ło. Mają ludzie ptaki. <laughs> Nie no pewnie. Nadlatują tam bodajże. Widzę, że coś tam się odbijało. Dobra, nie będę przedłużał, bo zanim usiądą, to chwila minie. Dogram za jakiś czas, jak to wygląda, małe podsumowanie, jak to dziś wyszło. Pozdrawiam i udanych lotów życzę. I jest, tego jeszcze nagramy. Z góry. Do później. I krótkie podsumowanko. O, bez ostrości. 2 godziny od pierwszych gołębi. Z 61 jest aktualnie 55. Podsumuję, bo najwyższa pora, żeby je nakarmić. Wcześniej nie dawałem. Dopiero jak się zlecą, tak tylko troszkę miały popruszone. Widać, że bardzo głodne. Co powiedzieć? Nie jest źle. Nie jest źle, lot raczej udany. Pierwszy podlot tutaj w oddziale był bardzo ciężki. Gołębie się bardzo, bardzo słabo schodziły. Dzisiaj o wiele lepiej. Pierwszy lot z kabiny, więc też nie spodziewałem się mega atrakcji. Teraz tylko miejmy nadzieję, że nic się nie podzieje, jeżeli chodzi o zdrowie. Ważne, że gołąbki są. Mam nadzieję, że pozostałe, jak nie w komplecie, to chociaż w większości jeszcze wrócą. Brakuje 6 sztuk na chwilę obecną, więc ja jeszcze mam nadzieję, że dotrą. Na pewno brakuje białej mewy, na pewno brakuje jednego szpaka, na pewno brakuje dryzda z kolorów i jeszcze jakichś trzech, ale to sobie namierzę później. No co? Lot zaliczony. No na razie, jak to wiadomo, po kabince popsikane. Jeszcze nie jadły, więc spokojnie. Zaraz im to wszystko unormujemy. No i tyle. Czekamy na resztę i pracujemy dalej. Już w niedzielę pierwszy konkursowy, wtedy zaczynamy zabawę.
I zobaczymy, co to z tego będzie. Przede wszystkim z mojej strony udanych lotów. Mam nadzieję, że już się ta pogoda uspokoi i w całej Polsce również to wszystko wróci do normy, bo jak słyszę non-stop o najróżniejszych bombkach, to może już najwyższa pora, żeby to się skończyło. W razie czego, jeżeli ktoś chciałby się skontaktować, czy w sprawie młodzieży, którą wcześniej pokazywałem, a troszeczkę ich tam już przybyło, to zapraszam. Przede wszystkim, tak jak mówię, udanych lotów. Bawimy się, walczymy, przygotowujemy gołębie, żeby nie było żadnej olewki, bo to najgorsze. I tyle. I zobaczymy, co z tego wyniknie dalej. Pozdrawiam wszystkich. Do następnego.